Cześć, witajcie moi mili po dłuższej przerwie, ale w nieco odmienionej formie. Tym razem będzie bardziej technologicznie, albowiem odgrzebałem ostatnio takie oto cudo. W dzisiejszym odcinku postaramy się przywrócić do życia ten oto aparat. Smiena 8. W krajach Europy Zachodniej znany również pod nazwą Cosmic 35. Radziecki aparat fotograficzny produkowany w Leningradzie od 1963 roku przez zakłady ŁOMO. Bardzo popularny w Polsce, głównie ze względu na swoją niską cenę. Innowacją w tym modelu była możliwość powrotnego zwijania filmu. To rozwiązanie było o wiele łatwiejsze w przeciwieństwie do potrzeby transportu filmu z kasety do kasety, tak jak w przypadku poprzednich modeli Smieny. Obiektyw odziedziczyła po jednej ze swoich poprzedniczek. Produkowane od 1961 roku szkło to triplet 43 o ogniskowej 40 mm i o jasności równej 4. Właśnie znajdujemy się pod sklepem fotograficznym, gdzie udało mi się kupić kliszę 35 mm ISO 200, która będzie odpowiednia dla naszego aparatu. Teraz spróbujemy ją zamontować. Jesteśmy już w domu i podejmiemy próbę założenia tego filmu. Dawno tego nie robiłem, a tym bardziej na takim starym aparacie. No ale cóż, raz się żyje. Najpierw zwalniamy tutaj blokadę i otwieramy w ten sposób aparat. Teraz spróbujemy dostać się do kliszy. Jakkolwiek nie ma to znaczenia. I to, drogie dzieci, jest już dawno zapomniany widok, aż miło sobie przypomnieć. No dobra. A więc to jest klisza i spróbujemy ją teraz zamontować. Dobrze, próbujemy to w takim razie włożyć. Ok, umieściliśmy tutaj kliszę. Teraz powinniśmy to naciągnąć i zahaczyć. Niestety widzimy, że musimy wprowadzić drobne modyfikacje, bo film na końcówce jest za szeroki, żeby wszedł w te rowki na rolce. Także zaraz wracamy. Wprowadziłem drobne modyfikacje. Po prostu uciąłem fragment kliszy, żeby mogło się zmieścić w ten rowek. Teraz możemy wcisnąć i możemy teraz nawinąć nasz film. Po nawinięciu kliszy możemy zamknąć wieko i jeszcze raz obkręcić, żebyśmy mieli pewność, że film jest dobrze nawinięty. I teraz możemy już przystąpić do robienia zdjęć. Jesteśmy na rynku we Wrocławiu, ale zanim zrobię parę zdjęć, najpierw omówię Wam pokrótce, jak działa ten aparat, bo jego mechanizm nie jest zbytnio skomplikowany. Największy pierścień odpowiada długości naświetlenia. Środkowy segment regulujemy na podstawie odległości od fotografowanego obiektu. To od niego zależy, czy nasze zdjęcie będzie ostre. Wewnętrzny, najmniejszy pierścień służy do ustawienia przesłony. Decydujemy, ile światła wpada przez obiektyw, dzięki czemu uzyskujemy głębię ostrości. Kiedy ustawimy wszystkie parametry, możemy naciągnąć migawkę. Teraz do zrobienia zdjęcia wystarczy naciśnięcie spustu.
Skoro poznaliśmy już podstawy, możemy teraz zrobić parę zdjęć. Zrobiliśmy już parę zdjęć na mieście. Może teraz pora zmienić scenerię. Wystarczy już tych zdjęć na dzisiaj. Teraz pora je wywołać i sobie je wspólnie oglądniemy. Zapraszam. Zrobienie tych zdjęć sprawiło mi wiele frajdy i mimo że nie wszystkie są ostre i idealne, to niesamowite, że tak wiekowy aparat ciągle działa i można nim uwiecznić wyjątkowe chwile. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny.